Piątek, dwunasty dzień sierpnia, Jacek Wiśniewski, witam Państwa. Zaczynamy informacje piotrkowskie. Komplet gier i zestawy klocków na łączną sumę trzech tysięcy złotych padły łupem trzech nastolatków z Piotrkowa. Do kradzieży w jednej z hurtowni na terenie miasta doszło wczoraj około godziny trzynastej. Podejrzanych zatrzymano. Niestety skradzionych zabawek nie udało się odzyskać. O kradzieży zabawek piotrkowską policję poinformował anonimowy mieszkaniec. Jak wynikało z doniesienia, trzej mężczyźni włamali się do jednego z magazynów z zabawkami mieszczącego się przy ulicy Armii Krajowej. Informację tę kryminalnym potwierdził właściciel magazynu.
Mężczyzna potwierdził, że wczoraj około godziny trzynastej trzech nieznanych sprawców skradło z pomieszczeń magazynowych, które znajdują się na tyłach sklepu, kilka pudełek zabawek z klockami i z grami o wartości około trzech tysięcy złotych. Kryminalni opatrolowali teren, szybko ustalili wygląd sprawców i będąc na osiedlu Wysoka zauważyli trzech mężczyzn, którzy dokładnie odpowiadali ustalonemu rysopisowi.
Najstarszy z włamywaczy, siedemnastolatek, został osadzony w policyjnym areszcie, a młodzieńców w wieku piętnastu i szesnastu lat odwieziono do Policyjnej Izby Dziecka w Łodzi. Dziś podczas przesłuchania jeden z nich przyznał się do dokonanego przestępstwa. Zgodnie z kodeksem karnym siedemnastolatkowi grozi kara nawet do dziesięciu lat więzienia. O losie piętnastolatka i jego o rok starszego kolegi zdecyduje sąd rodzinny i nieletnich. Do tej pory nie udało się odzyskać skradzionych zabawek. Piotrkowskie Centrum Idei ku Demokracji, jedno z trzech powstających w województwie łódzkim, pnie się w górę. Prace są już tak zaawansowane, że pozwalają wykonawcy na założenie bardzo optymistycznej prognozy. Centrum powstające przy kościele Panien Dominikanek najprawdopodobniej uda się ukończyć wcześniej niż zakładano. Centrum Idei ku Demokracji powstaje na bazie zabytkowej tkanki, jaką są zabudowania kościoła akademickiego i budynki poklasztorne. Do tej pory budowniczy do stanu surowego doprowadzili wnętrza. Teraz gros prac przeniesiono na dziedziniec, gdzie na olbrzymich fundamentach zainstalowano samostojący stalowy szkielet pod przyszłe patio koncertowe.
Najtrudniejszy był montaż konstrukcji stalowej ze względu na utrudniony dostęp dla sprzętu i tutaj dosyć dużą wysokość.
Obecnie budowniczy tynkują ściany klasztoru oraz budują kanały, którymi poprowadzona zostanie cała instalacja. Potem przyjdzie czas na utwardzenie terenu dziedzińca oraz malowanie konstrukcji i jej oszklenie. Praca wre też i od strony placu Kościuszki, na sąsiadujących z centrum zabytkowych murach miasta. Tam konserwatorzy dawny blask przywracają kamienno-ceglanej konstrukcji.
Nawiązujemy do, do koloru cegły poprzed, takiego, jaki jest teraz, a jeżeli ona jest po prostu, są jakieś ubytki na tej cegle, no to wtedy to jest właśnie ta reprofilacja, że to tutaj do, dokładamy do tego i to jest scalane razem z tą, z tą starą cegłą, która jest obecnie w ścianie, została uszkodzona lub, lub po prostu, jeżeli jej nie ma, no to po prostu wykuwamy resztka, która została i wkładamy taką cegłę ręcznie robioną też na, na zamówienie, też pod, pod kolor tej starej, która teraz wcześniej była.
Prace budowlane tutaj rozpoczęto w sierpniu ubiegłego roku. Według projektu zakończyć się mają one we wrześniu dwa tysiące trzynastego roku. Zaawansowanie robót szacowane jest obecnie na czterdzieści procent. To pozwala na przyjęcie optymistycznego scenariusza, w którym możliwym jest otwarcie centrum przed terminem.
Nie chciałbym tutaj być <laughs> prorokiem i opowiadać, że tak powiem, jakichś tam niespełnionych obietnic, więc takie rozmowy są prowadzone w tej chwili z wykonawcą. Jeszcze, że tak powiem, formalnych zobowiązań z tego tytułu nie mamy, bo są to jeszcze tam sprawy dotyczące zarówno spraw prawnych, jak i innych zobowiązań, ale myślę, że jeżeli tylko się uda, będziemy chcieli skrócić czas wykonania tego zadania jak najbardziej, aby jak najszybciej uruchomić to centrum. No bo przecież nie chodzi o to, żeby ono było nie wiadomo jak długo remontowane albo żeby stało puste, tylko właśnie po to, żeby służyło nam.
Centrum Idei będzie poszerzać działalność Galerii U Panien. Organizowane będą koncerty i spotkania artystyczne. Swoją siedzibę będzie mieć też tutaj Centrum Informacji Kulturalnej. Inwestycja pochłonie dwadzieścia cztery miliony złotych. osiemdziesiąt pięć procent na budowę centrum przekazała Unia Europejska. Reszta pochodzić ma ze środków Archidiecezji Łódzkiej. Dni noclegowni mieszczącej się w niespełniającym warunków budynku przy ulicy Belzackiej są już policzone. Za około trzy miesiące podopieczni Stowarzyszenia Panaceum przeniosą się do budynku przy ulicy Wroniej, gdzie organizowane jest kilkudziesięciometrowe pomieszczenie nowej noclegowni.
Robotnicy już zerwali niebezpieczne płyty azbestowe, z jakich składały się pierwotne ściany budynku przy ulicy Wroniej. Zastąpiono je nowymi gipsowo-kartonowymi. Nowa noclegownia nabrała też już kształtu dzięki podzieleniu przestrzeni na korytarz, pokoje, kuchnię czy jadalnię. Obecnie ekipa wykonuje łącza gazowe oraz wodno-kanalizacyjne. Tam, gdzie jest to możliwe, wylewane są nowe posadzki. W trakcie, kiedy budowniczy nadają kształt nowemu lokum, kierownictwo schroniska kompletuje już jego wyposażenie.
My już od stycznia praktycznie organizujemy wszystko, co tutaj będzie potrzebne do wyposażenia. Chodzi przede wszystkim o meble, o meble, łóżka, materace, sprzęty do kuchni, chodzi o stołówkę. Także już żeśmy bardzo wcześnie o tym pomyśleli.
Prace przy budowie potrwają do października. Jak szacują urzędnicy, przeprowadzka, jeśli wszystko będzie w porządku, rozpocznie się na przełomie listopada i grudnia. Wtedy Piotrków nareszcie będzie mógł pochwalić się noclegownią na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
Sądzę, że tak, takie były przymiarki, żeby były i spełnione wymagania sanitarne i jednocześnie dotyczące wyżywienia i noclegu, sam nocleg, a jednocześnie będzie i świetlica, gdzie mam nadzieję, że będą realizowane i programy profilaktyczne, i wyjścia z bezdomności, bardzo dobrze wyposażona. Przewidujemy między innymi i kino domowe, i telewizję, i sprzęt komputerowy, projektor na ten cel, żeby można było tu realizować te programy.
Oprócz tego przy ulicy Wroniej bezdomni będą mieli do dyspozycji sześć sypialni, które łącznie pomieszczą czterdzieści osiem osób. Nie zabraknie też pokoju dla lekarza, psychologa czy izolatki, a także pomieszczeń gospodarczych, jak na przykład pralnia. Koszt inwestycji to prawie siedemset tysięcy złotych, z czego ponad połowa to dofinansowanie z Banku Gospodarstwa Krajowego.
W miniony czwartek w Urzędzie Stanu Cywilnego trzydziestu jeden piotrkowskich pedagogów odebrało tytuł nauczyciela mianowanego. To kolejny szczebel kariery gwarantujący nie tylko prestiż, ale i podwyżkę nauczycielskiej pensji.
Pani Monika języka polskiego uczy już od sześciu lat. To, jak mówi kobieta, praca bardzo wymagająca nie tylko cierpliwości, ale i ciągłego dokształcania się, bo nauczyciel musi całe życie się uczyć. Jego rozwój zawodowy określają stopnie, a te zdobyć nie jest łatwo.
Egzamin nie należy do najłatwiejszych, zwłaszcza pytania z prawa oświatowego, prawda, które trzeba mieć w jednym palcu.
Pan Sebastian ten zawód traktuje jako powołanie. Kolejne szczeble w zawodowej karierze są ważne, jednak na pierwszym miejscu jest młodzież. Zdobycie jej zaufania jest o wiele trudniejsze niż zdanie nauczycielskiego egzaminu.
W dzisiejszych czasach trzeba znaleźć płaszczyznę porozumienia. To jest przede wszystkim główny taki element, żeby do nich dotrzeć. Wiedza jest ważna, chociaż to jest moja taka osobista uwaga. Dzisiaj przede wszystkim relacje z młodzieżą, sposób przedstawienia im tej wiedzy, zainteresowania, nie taki typowo książkowy belfer, który stoi nad nimi i wpaja im tą wiedzę do głowy, tylko to inne podejście.
W czwartek tytuł nauczyciela mianowanego otrzymało trzydziestu jeden pedagogów. Nominacja to nie tylko zawodowy awans, ale i blisko dwustuzłotowa podwyżka. Przed nimi jeszcze tylko jeden szczebel zawodowego awansu – nauczyciel dyplomowany. Zdobycie takiego miana trwa trzy lata i oczywiście kończy się egzaminem.
Pobita i pozostawiona na torach czekała na śmierć, jednak psi zły los odwrócili dobrzy ludzie. Dziś, mimo kalectwa, półroczna suczka Ciuchcia dokazuje jak w pełni sprawny szczeniak, a to dzięki specjalnemu wózkowi inwalidzkiemu. Pieniądze na ten zakup podarowali hojni piotrkowianie.
Psi świat Ciuchci ograniczał się dotąd tylko do legowiska przygotowanego w poczekalni piotrkowskiego schroniska. Paraliż tylnych łap nie pozwolił suczce na samodzielne poruszanie się. Teraz dzięki specjalnemu wózkowi Ciuchcia dokazuje jak każdy szczeniak. W uprzęży czuje się jak we własnej skórze. Pies na drzewo pogonił już niejednego kota. Zakup wózka nie byłby możliwy, gdyby nie hojność mieszkańców Piotrkowa.
Pierwszy spacer, no zachwycająco. Pierwsze kroki były takie niepewne, ale co, jak to powiem, z chwili na chwilę jest coraz to lepiej. No ale przede wszystkim to ja w imieniu tu wszystkich pracowników, w imieniu Ciuchci, chciałabym serdecznie podziękować wszystkim, wszystkim ludziom, którzy przychodzili tutaj poruszeni losem małej Ciuchci i wrzucali te pieniążki. Ona ma wózek, ja was za to kocham i bardzo wam wszystkim naprawdę dziękuję.
Apel o pomoc dla Ciuchci ogłoszony blisko dwa tygodnie temu szybko przyniósł oczekiwany skutek. Puszka, do jakiej wrzucano datki, to w sumie osiemset złotych. To wystarczyło na zakup wózka. Pozostała kwota, około trzysta złotych, zostanie przeznaczona na rehabilitację szczeniaka.
Bardzo szybko uzbieraliśmy te pieniążki, mamy więcej niż potrzeba było na ten wózek, no ale ciuchcia rośnie i być może będzie potrzebny następny. Jak Państwo widzicie, pięknie się w nim porusza, nie miała żadnego problemu, żeby ym, zacząć chodzić, bawić się, bawić się z kotami, no i w ogóle to jesteśmy, tak kolokwialnie mówiąc, happy.
Ciuchcia z dnia na dzień czuje się coraz lepiej. Pomimo zadanej krzywdy przez człowieka, suczka jest towarzyska i ufna. Do pełni szczęścia psiakowi potrzeba jest jednak kochającego właściciela.
Szósty festyn rodzinny zorganizowany w ramach letniej akcji Wyciągamy dzieci z bramy udowodnił, że takie spotkania to nie tylko dobra zabawa dla najmłodszych. Podczas konkursu rodzinnego dorośli udowodnili, że potrafią również w sobie odnaleźć dziecko.
Tradycyjnie, jak w każdy wakacyjny czwartek, maluchy kuszone były nie tylko świetną zabawą na dmuchanych zabawkach. Podczas festynu w kąciku plastycznym powstawały przepiękne rysunki. Te wymalowywane były nie tylko na kartonach, ale i na twarzach milusińskich. Dla tych, co wolą trochę powalczyć, jak zwykle organizowano konkursy. Można było zdobyć tytuł najdłużej wypowiadającego słowa rynek trybunalski na jednym wydechu, czy pokazać, jak się kręci hula hop. W tej konkurencji szans innym nie daje Kasia Zielińska.
O, tu jest metoda, która z tego co pamiętam, jak do tej pory ma rekord. Zobaczymy, czy jej się dzisiaj uda. Nie uda ci się, tak myślisz? Uwaga, uwaga, start!
Po prostu dużo ćwiczyć.
I to wystarczy?
No.
A jaki jest twój rekord?
Minuta osiem.
I to nie było jedno hula hop.
Nie, było siedem.
Jak się okazuje, festyny akcji Wyciągamy dzieci z bramy to nie tylko frajda dla maluchów. Ich opiekunowie podczas ostatniego czwartkowego festynu pokazali, że mimo powagi wieku są w stanie bawić się niczym dzieci. Podczas rodzinnej konkurencji na dmuchanym torze przeszkód dawali z siebie wszystko. Determinacja była ogromna, a tą wyzwalał dziecięcy doping.
Już wiek, no i nie kondycja, nie ta. No, człowiek dawno nie ćwiczył, ani nic nie rozciągnięte i zadyszka jest, jak u babci.
Obudziła pani tą małą dziewczynkę w sobie?
O tak, czy przypomniały się czasy, kiedy się po drzewa skakało i takie różne atrakcje z dziecięcych lat. Bardzo fajnie.
Dlaczego nie? Ja chętnie bym tam poszalał. Nie ma.
Czyli w takim dużym chłopie małe dziecko?
Oczywiście! Zabawa dla każdego.
Dzieci, widząc tak bawiących się mamę czy tatę, często przecierały oczy ze zdziwienia.
E, to jest też no trochę śmieszne, trochę dziwaczne. No nie wiadomo za bardzo. Muszę się jeszcze zastanowić.
Dorosłym to nie przystoi?
Tak.
Dlaczego?
Nie wiem, ale po prostu nie przystoi.
Za duzi są na to?
Tak.
No, że to jest dla nich niezła zabawa, niezła, żeby się rozerwać i przypomnieć sobie młodsze lata, lata dzieciństwa po prostu.
Przystoi to dorosłym?
Może i tak.
A co myślałeś o swoim opiekunie, który bawił się na dmuchańcu?
No, że mama się rozerwie po prostu i przypomni sobie, jak była mała i, i no, będzie to dla niej fajna zabawa.
Śmiesznie.
Miejski Ośrodek Kultury, Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz Ośrodek Edukacji Artystycznej, organizatorzy letniej akcji Wyciągamy dzieci z bramy, zapraszają na kolejny festyn. Tym razem odbędzie się on na osiedlu Wronia. Przypominamy też, że finał akcji odbędzie się dwudziestego ósmego sierpnia w Amfiteatrze Miejskim.
Już za chwilę spotkanie z księdzem Tomaszem Estkowskim, który tym razem opowie o planach Boga wobec każdego człowieka. Zaraz potem zapraszam na film przyrodniczy o Sulejowskim Parku Krajobrazowym. W informacjach piotrkowskich dziś to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Miłego weekendu życzę i do zobaczenia.
Powszechność zbawienia to główna treść dzisiejszej niedzieli i Słowa Bożego na obecny dzień. Bóg przeznacza każdego do tego, aby miał udział w jego życiu. Poprzez codzienność idziemy do tronu Boga żywego. Poprzez nasze codzienne obowiązki zyskujemy sobie plan na nasze zbawienie. Ale jednocześnie Bóg, chcąc być obecny w naszej codzienności, przychodzi nam z pomocą, ze wszystkimi łaskami, które są nam niezbędne do zrealizowania tego Bożego zamiaru. I tak jak kobieta kananejska, także z dzisiejszej Ewangelii, która usilnie prosi Chrystusa o cud uzdrowienia dla swojego dziecka. Może dziwić nas troszkę obojętność Jezusa na prośby człowieka, ale człowiek usilnie błaga Boga i Bóg spełnia potrzebę danego człowieka. I my również zaproszeni jesteśmy do takiej właśnie konsekwencji, żeby prosić Boga o to, co potrzebne, by dobrze żyć i żeby żadnego dnia potem nie żałować. Ale też najbliższy czas to piękna uroczystość wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, tej, która, jak wiemy, najlepiej zrealizowała Boży plan zbawienia, który Chrystus Bóg przygotował dla niej. Wykorzystał tę prostą dziewczynę również do tego, aby zrealizować swój plan wobec niej. I odtąd Maryja staje się matką każdego z nas. I my prośmy również ją o pośrednictwo za nami u tronu jej Syna. Bo wiemy, że Bóg da wszystko to, o cokolwiek Go poprosimy w Jego imię. Jak prosimy w modlitwie Ojcze Nasz, mówiąc bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi, to w tych właśnie słowach zawiera się wiara, ale jednocześnie nasze przekonanie, że Bóg nie gardzi prośbami swoich dzieci.
Sulejowski Park Krajobrazowy został utworzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku na obszarze gmin Sulejów, Ręczno, Aleksandrów, Mniszków, Wolbórz, Tomaszów Mazowiecki, Rozprza, Piotrków Trybunalski, Łęki Szlacheckie, Przedbórz i Sławno. Powierzchnia parku zajmuje z otuliną obszar pięćdziesięciu sześciu tysięcy trzystu siedemdziesięciu jeden hektarów. Wraz ze strefą ochronną leży w całości w granicach województwa łódzkiego. Walory Sulejowskiego Parku Krajobrazowego tworzą przede wszystkim naturalny krajobraz rzeczny, zwłaszcza środkowego odcinka Pilicy między Przedborzem i Sulejowem, proponowanego do włączenia do Europejskiej Sieci Obszarów Chronionych Natura dwa tysiące, delty Luciąży, Czarnej Malenieckiej, wśród leśnych strumieni, na przykład Strugi Młynki, pierwszej ostoi bobra w parku. Osobliwego piękna dodają obiekty przyrody nieożywionej, a wśród nich między innymi Bąkowa Góra na pograniczu Nizin Środkowopolskich i Wyżyny Małopolskiej, wysokie krawędzie Doliny Pilicy w Barkowicach i Sulejowie. Sulejowski Park Krajobrazowy to także najcenniejszy w Polsce Środkowej rezerwat krajobrazowo-wodny Niebieskie Źródła. W rzekach i zbiorniku sulejowskim występuje trzydzieści pięć gatunków ryb. Na terenie parku odnotowano pięć gatunków gadów i dwanaście gatunków płazów. Lasy Sulejowskiego Parku Krajobrazowego, stanowiące pozostałość Puszczy Pilickiej, posiadają charakter zbliżony do naturalnego.
Na terenie parku znajduje się siedemnaście zespołów leśnych i zaroślowych oraz szereg zbiorowisk zastępczych. Bardzo charakterystyczne na tym terenie są lasy higrofilne, zwłaszcza łęgi jesionowo-olszowe i wierzbowe, wikliny nadrzeczne i olsy. Mezofilne lasy mieszane to przede wszystkim rozpowszechnione w Puszczy Pilickiej grądy. Na terenie Sulejowskiego Parku Krajobrazowego stwierdzono siedemdziesiąt zbiorowisk mokradłowych i łąkowych oraz kilka zbiorowisk muraw napiaskowych i kserotermicznych. Wśród licznie reprezentowanych różnych grup świata zwierząt na szczególną uwagę zasługuje entomofauna i ornitofauna. Najliczniejszą grupę stanowią owady lądowe. Same tylko motyle reprezentowane są tu przez około trzydzieści gatunków. Na obszarze Sulejowskiego Parku Krajobrazowego zaobserwowano około dwustu gatunków ptaków i trzydzieści dziewięć gatunków ssaków. W lasach parku zanotowano trzydzieści pięć gatunków roślin podlegających całkowitej ochronie oraz piętnaście gatunków częściowo chronionych. W Sulejowskim Parku Krajobrazowym najliczniej reprezentowane są rezerwaty leśne Lubiaszów, Meszcze, Twarda, Gaik, Błogie, Wielkopole, Jawora i rezerwaty florystyczne Las Jabłonowy i Jaksonek. Projektuje się utworzenie pięciu rezerwatów o łącznej powierzchni około stu czterdziestu hektarów.